Proszę o zabranie głosu prezes Rady Ministrów panią Beatę Szydło.
25 października 2015 roku Polacy opowiedzieli się za zmianą dotychczasowej polityki i formy sprawowania władzy. Koniec z arogancją władzy i koniec z pychą. To są zasady, którymi będziemy się kierować. Pokora, praca, umiar.
Jak w praktyce wyglądały te trzy dumne hasła w wykonaniu polityków Prawa i Sprawiedliwości? O tym porozmawiamy z ludźmi, którzy z bardzo bliska przyglądali się rządzącym politykom.
Dziękuję, że przyjął pan nasze zaproszenie. Proszę bardzo.
Krzysztof Izdebski z Fundacji ePaństwo, autor publikacji na temat dostępu do informacji publicznej, konfliktu interesów, korupcji i kontroli społecznej.
Cześć, cześć.
Radomir Wit, korespondent sejmowy TVN24 oraz autor programu Kampania bez kitu.
Dzień dobry.
I Patryk Michalski, dziennikarz polityczny Wirtualnej Polski. A rozmawiać będziemy w kinie, bo przez 8 ostatnich lat tego kina w polskiej polityce nie brakowało.
Pokora, praca, umiar.
Jak patrzysz na ten gest?
Posłanka Lichocka pokazała to, co myśli.
Ale z taką gracją pamiętam, że wtedy zrobiła rzeczywiście wystudiowane.
To było chwilę po tym, jak się okazało, że rząd nie przeznaczy 2 miliardów rocznie na onkologię, tylko na propagandę w TVP.
Kompletne zaprzeczenie pokory. To jest taki antypokora w zasadzie, która tutaj wyszła i to jest bardzo doniosły gest, taki w sensie no, symboliczny. No.
Odgarnęłam z policzka energicznym ruchem coś, co miałam na policzku.
Wszyscy widzieli, co zademonstrowała. Beznadziejne tłumaczenie, później próba, chyba trzeba powiedzieć wprost, robienia idiotów z ludzi, którzy na to wszystko patrzyli.
To tylko jeden z licznych przykładów, bo to, że przyzwyczajamy się do tego, że konferencje prasowe rządu polegają na tym, że nie ma pytań od dziennikarza, są tylko oświadczenia, to dla mnie też jest wyrazem takiego lekceważenia i pokazania takiego palca nie tylko państwu, dziennikarzom, ale też obywatelom.
Albo niepełnosprawnym, którzy przy okazji walki w Sejmie o godne życie też próbowali pytać.
Przepraszam. Dzień dobry, dzień dobry.
Pani mówi, że te dzieci są zmuszane, żeby być tutaj z nami.
Są takie rzeczywiście sceny, symbole, to jest na pewno jeden z nich. Być może będzie kolejny, czyli to krzesło, które jest zastawione w drzwiach obratowych budynku Sejmu, kiedy chcieli niepełnosprawni również dostać się na posiedzenie komisji.
Albo takie zdanie rzucone na spotkaniu wyborczym do niepełnosprawnej, która chciała zwrócić uwagę na trudną sytuację takich osób.
Jest taka prośba o to, żeby nas popierać, a nie przeszkadzać. Dziękuję bardzo.
Zobacz, co się wydarzyło. Ci politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy gdy rządziła Platforma i PSL przychodzili do protestujących osób z niepełnosprawnościami, ich opiekunów, rodziców, nagle zmienili kompletnie podejście.
Choć jak zapowiadała premier Beata Szydło, miało być inaczej.
Będziemy rozmawiać, będziemy słuchać i co najważniejsze, będziemy słyszeć, co do nas mówią Polacy.
Władza jednak demoralizuje i nie ma żadnej nauki z takich sytuacji, które są teraz, bo nie ma żadnych konsekwencji.
Konsekwencji rozpędzona władza nie ponosiła także na drodze.
My nie kamerujemy auta, jest przykaz.
Ale pamiętasz, żeby za czasów Biura Ochrony Rządu tak się limuzyny rozbijały, jak się rozbijają za czasów Służby Ochrony Państwa?
A miała być zmiana po to, żeby było lepiej, że Bornasop się zmienia, żeby standardy podnosić.
A czym się kończy zderzenie z władzą? Najboleśniej przekonał się młody kierowca Seicento, który zderzył się z limuzyną Beaty Szydło. Minister spraw wewnętrznych i administracji ogłosił go winnym jeszcze przed wyrokiem sądu.
Z tego co wiemy, przyznał się do winy.
W tamtym momencie, słuchając jego słów, poczułem się, jakbym już był skazany za to wszystko.
Młody mężczyzna przez 6 lat walczył z całą machiną państwa o sprawiedliwość. Po drodze kilkakrotnie zmieniali się prokuratorzy prowadzący sprawę, utajniano zeznania Beaty Szydło, a kluczowy dowód, czyli płyta z nagraniem przejazdu rządowej kolumny, uległa uszkodzeniu. Ostatecznie uznano go współwinnym tamtego wypadku. Politycy obozu władzy nie tylko rozbijali się rządowymi limuzynami, czasami chodzili też pieszo.
Nie mogą przejść się po pasach?
Gdybym ja był w roli tego kierowcy, myślę sobie, co tam się dzieje, nie wiem, jakaś bomba, jakieś zagrożenie, żandarmeria wojskowa.
Nie mogą przejść się po pasach?
Minister Obrony Narodowej Antoni Macierewicz postanowił udać się ze swojej siedziby do Belwederu na jakieś uroczystości. Ale gdzie? Pasy, panie. Przejścia dla pieszych są dla pieszych, nie dla ministrów.
Ale może mu się śpieszyło, może coś ważnego było, no.
Każdy, kto jest z Warszawy albo kto tam kiedyś był obok, to wie, że te pasy to są tam 2 metry w lewo, więc jeżeli się spieszyło, to myślę, że tam minuta nie zmieniłaby. Myślę, że to jest to, o czym rozmawiamy, czyli podejście do pokory. Pokora to ma być po stronie obywatelek i obywateli.
Nie mogą przejść się po pasach? Wybrańcy narodu? Kim koty.
Że to też, tak się trochę uśmiecham, przepraszam, ale to też po prostu pokazuje, no właśnie, tą hipokryzję trochę, jak w tej całej narracji dotyczącej jakichś elit wchodzi się w te same, znaczy w te same buty, o których się oskarża innych de facto i robi się to jeszcze, no nie wiem, i śmieszniej, i straszniej właśnie.
Czasem próby zarówno dla obywateli, jak i rządu była pandemia COVID-19 i lockdown.
Apeluję do każdego z Państwa, do każdego Polaka o odpowiedzialność.
Tyle, że jak się później okazało, to były instrukcje dla obywateli, do których niektórzy politycy nie zamierzali się stosować.
Czy jest szansa na wolny pokój trzyosobowy?
Kiedy wszystkie hotele w Polsce były zamknięte, w hotelu wiceministra Guta-Mostowego bez problemu można było wynająć pokój.
Mógł dalej zarabiać w czasie, kiedy przedsiębiorcy tracili. Ludzie nie byli w stanie zapewnić wypłat swoim pracownikom.
Czy w tej sprawie nie zachodzi konflikt interesów?
Panie redaktorze, wszystko jest zgodnie z prawem.
Minister Jadwiga Emilewicz z kolei zabrała swoje dzieci na narty, kiedy wszystkie stoki narciarskie były zamknięte.
Bo może, bo może. Ma ochotę.
No jak może, jak nie, no nie może, no.
No może, bo może, no pojechała, prawda? Pojechała, bo może, korzysta z tego.
Kiedy inne dzieci ferie musiały spędzać w domu, dzieci minister Emilewicz w najlepsze bawiły się na pustym stoku.
Ktoś, kto miałby z tyłu głowy cały czas hasło praca, pokora, umiar, gdyby cały czas to przyświecało, gdzieś było na sztandarach, to nawet nie wpadłby na taki pomysł, że może jeździć na stoku sam.
Moi synowie trenują narciarstwo alpejskie, posiadają licencje narciarskie i przebywali w Suchem na szkoleniu przygotowującym do zawodów.
Tyle, że jak się później okazało, minister Emilewicz załatwiła swoim dzieciom tę licencję już po fakcie. Później pani minister za wszystko przeprosiła, na chwilę z polityki zniknęła i już wróciła.
Nie dość, że za swoje grzechy i przewinienia nie ponosi konsekwencji, to jeszcze niedawno odebrała nagrodę, dlatego że została pełnomocniczką i wiceministrem.
A kiedy ludzie często nie mogli być nawet przy pochówku swoich najbliższych, bo przypomnijmy, również cmentarze były wtedy pozamykane, prezes Kaczyński groby swojej matki i brata odwiedzał bez przeszkód.
No to był już kolejny dowód tego, że nie ma tak naprawdę równości.
Zresztą to był też taki czas, kiedy wielu i wiele z nas przeżywało swoje rodzinne, osobiste tragedie, bo czas pandemii, pytanie, czyj ból jest większy.
Otwiera się brama, ja nie wierzę oczom, bo twój ból jest lepszy niż mój. Twój ból jest lepszy niż mój.
Marszałek Travel, rodzinny człowiek, wychodzący z założenia, że skoro już korzysta z mienia publicznego, to dlaczego nie inna część jego rodziny miałaby z tego nie skorzystać?
W sumie, latając rządowym samolotem wraz z rodziną i innymi politykami, wylatał 4 miliony złotych z publicznych pieniędzy.
Marszałek Kuchciński zrobił sobie z rządowego samolotu taksówkę na posyłki.
Najpierw marszałek Kuchciński zaprzeczał.
Wszystkie loty były służbowe.
Dziennikarze dotarli do listy pasażerów, z których wynikało, że marszałek jednak latał z rodziną. Znalazły się też zdjęcia. Później tłumaczył to tak.
Wszyscy tak robili poprzednio.
No i okazało się, że nie, że skala tego, jak jest wykorzystywany ten samolot i że zdarzają się loty po koszulę, wykracza poza wszelkie możliwości.
Był chyba święcie przekonany, że naprawdę nic się nie stało i że nikt z tym nic nie zrobi. I zresztą, o nie!
Konsekwencje poniósł.
A kto jest teraz, proszę powiedzieć, szefem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów? Z pokorą przyjął decyzję o chwilowym przesunięciu na inny odcinek. To jest totalnie prestiżowe stanowisko.
I może sobie czasami pewnie polatać.
Pora zejść na ziemię, a właściwie pod ziemię. To impreza w karczmie piwnej górników z kopalni Bogdanka z udziałem Michała Moskala, bliskiego współpracownika Jarosława Kaczyńskiego. Na tym nagraniu górnicy żartują z młodego działacza PiSu, który zjechał pod ziemię i oświadczył się tam swojej wybrance.
Przykład, można powiedzieć, idzie z góry na dół i na dół dosłownie.
W czasach, gdy tyle się mówi, że młodzież jest niekreatywna, trzeba docenić jednak pomysłowość młodego człowieka. Ale nie doceniają tego między innymi pracownicy kopalni. Tam były różne postulaty ze strony pracowników dotyczące standardów pracy. Tam były pytania dotyczące też wypadku, który miał miejsce. Jak to jest, że ktoś, kto jest bliskim współpracownikiem Jarosława Kaczyńskiego, otrzymuje swojego rodzaju mandat do tego, żeby robić takie rzeczy?
Od tej chwili jesteście mężem i żoną, możecie się pocałować. Co to zaskakuje mnie znowu, to, że no, ktoś doszedł do wniosku, że nie ma, bym powiedział, siary, no po prostu, kolokwialnie.
Były zaręczyny, to musi być
Ślub.
I to nie byle jaki ślub, a właściwie wesele wiceministra Roberta Kaczmarczyka z wtedy Solidarnej, a dziś już suwerennej Polski.
W imieniu firmy Wanicki Agro.
Ten ciągnik to miał być prezent ślubny od brata wiceministra. Na uroczystości nie zabrakło też lidera partii i wspólnej przejażdżki. Później ten film został opublikowany w mediach społecznościowych dystrybutora tejże maszyny.
Ale ten ciągnik, gdy prezentowany jest na uroczystości rodzinnej wiceministra konkretnej marki, konkretnego producenta, rodzi pytanie, to jak teraz ten wiceminister będzie podejmował decyzję? Przecież są inni producenci, przecież są inne firmy, są inne modele, to dlaczego one na przykład nie występują? Wiesz, to, że ktoś jest wiceministrem rolnictwa, to też buduje swoim urzędem jakąś powagę, legitymizuje pewne rzeczy.
Jesteśmy wspólnie z wami, bo to wy wspólnie z nami musicie rozwiązywać problemy.
A tego przecież wiceminister rolnictwa, jakikolwiek inny polityk nie ma prawa robić.
Popełniłem pewien błąd wizerunkowy. Ja tak uważam.
Po weselu wiceminister stanowisko wprawdzie stracił, ale szybko znalazł zajęcie w trzech komisjach sejmowych.
Tą symboliczną zabawkę na przyszłość.
Pokora, praca, umiar.
Nie może być głosowana uchwała. Ten punkt zostawiamy.
Komisja zdecydowała.
Patrząc na takie obrazki, może się wydawać, że posłowie Zjednoczonej Prawicy mieli ręce pełne roboty. Do tego jeszcze wrócimy. Na razie zerknijmy na statystyki. Sejm poprzednich dwóch kadencji za rządów PO-PSL w sumie odbył 202 posiedzenia. Przez ostatnie 8 lat za rządów Zjednoczonej Prawicy na sali plenarnej posłowie obradowali do tej pory 167 razy. Posiedzeń było mniej, ale kiedy Zjednoczona Prawica chciała ekspresowo przegłosować ustawy, na których Prawu i Sprawiedliwości zależało najbardziej, posłowie nie spali po nocach.
Poprawki nie są przygotowane, nie można zrobić przerwy do jutra. No przecież czy naprawdę tak powinno być zmieniane prawo?
Mieliśmy w poezji nocne Polaków rozmowy, teraz są nocne głosowania.
Procedujemy nocą w pośpiechu.
Tak było, kiedy Sejm debatował nad zmianami w Trybunale Konstytucyjnym.
Poddaję pod głosowanie.
Panie przewodniczący, jeszcze są głosy zgłoszone.
Panie przewodniczący.
Przecież muszą paść pytania do kandydatów.
Proszę siadać, nie zabierać głosu bez udzielenia.
Uchwalał zmiany w Sądzie Najwyższym.
Kto będzie odgłosował za odrzuceniem poprawek Senatu, jest przeciwko Polsce.
Panie pośle, ogłaszam przerwę 10 minut.
Głosował nad ustawami Lex Czarnek.
Każdy ma prawo żądać ochrony dzieci przed demoralizacją z ich strony.
Albo uchwalał budżet. Jak w sali kolumnowej, gdzie uniemożliwiono pracę posłom opozycji.
Zmianie ustawy.
Tak wyglądało uchwalanie prawa w Polsce.
Naprawdę nie może pan zrobić przerwy?
Wielogodzinne posiedzenia, walec legislacyjny, który jechał, posłowie niemalże nieprzytomni, którzy nie mieli zielonego pojęcia, nad czym głosują, zaspani.
Nie jesteśmy w pracy, jesteśmy na służbie. To jest po pierwsze.
Mówię o pracownikach, nie o nas.
Po drugie, panie pośle, pan pierwszy deklarował pracę, ciężką pracę i taką pracę prowadzimy. A po trzecie,
Pamiętam załamanych urzędników Kancelarii Sejmu, prawników, bo przecież ktoś czuwa nad tym procesem, którzy nie nadążali za tym, co robili. Pamiętam ich zmęczone twarze na tych komisjach, bo trudno jest też, żeby w gąszczu tych przepisów i zmian zachować świeżość umysłu, gdy masz drugą, trzecią w nocy, a to już jest 10. godzina trwania komisji.
Dziękuję bardzo.
To posiedzenie jest nielegalne przecież.
No nie było chyba jeszcze takiego rządu, który tak ambitnie wojowałby po nocy w Sejmie z ustawami.
Tak, tu paradoksalnie to jest jakaś, tu z fizykiem pewnie trzeba było porozmawiać, jak czas się rozchodzi, bo wbrew pozorom nie chodzi tutaj, żeby właśnie więcej pracować, ale tak naprawdę, żeby skrócić tą pracę.
Skandal! To jest bolszewicki sposób o pracy komisji.
Bo nad takimi ustawami dotyczącymi ustroju państwa czy budżetu Sejm teoretycznie powinien procedować tygodniami, a uchwalano je w ekspresowym tempie, bez konsultacji i z licznymi poprawkami, jak w przypadku ustawy o Sądzie Najwyższym. Przez co w efekcie powstawały buble prawne i przepisy naruszające konstytucję oraz prawo unijne. To z kolei doprowadziło do tego, że instytucje Unii Europejskiej negatywnie oceniają stan praworządności w Polsce, a Komisja Europejska wstrzymuje wypłatę miliardów euro z KPO.
To jest coś, co można nazwać po prostu patolegislacją.
Co więcej, gdy w ekspresowym tempie zmieniano prawo, na którym zależało władzy, zmiany ważne i pilne dla obywateli przeciągały się miesiącami. Tak było m.in. w sprawie aborcji po tym, jak w 2020 roku Trybunał zaostrzył prawo do przerywania ciąży, co wywołało ogólnopolskie protesty. Prezydent przesłał do Sejmu projekt ustawy, która według niego miała być kompromisem w tej sprawie, ale Sejm do dzisiaj się tym nie zajął i nie zmieniły tego nawet kolejne przypadki śmierci ciężarnych kobiet.
Ani jednej więcej! Myślę, że nie o takim pojęciu pracy myślała Beata Szydło przed laty, wygłaszając swoje expose.
Obejmując urząd.
Obejmując urząd.
Obejmując urząd.
Jest taka złośliwość krążąca po sejmowych korytarzach, którą się obdarzają nawzajem też politycy obozu władzy albo opozycji polityków obozu władzy, że a ty co, a ty nie byłeś jeszcze wiceministrem. Bo właściwie jakby spojrzeć na klub parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości, to tam już prawie każdy był kiedyś na jakimś etapie swojej kariery wiceministrem.
I w ten sposób PiS dorobił się najliczniejszego rządu w historii wolnej Polski. To w sumie 113 ministrów i wiceministrów, czyli więcej niż liczy Senat. A do tego rząd ma jeszcze około 60 pełnomocników.
Panie premierze, sześciu zastępców.
Ilu dzisiaj ich dokładnie jest, tego nie wiadomo. I nie wiadomo też, czym do końca się zajmują, co pokazywaliśmy w Czarno na białym.
Nowy pełnomocnik się urodził rządu. Wczoraj, panie pośle.
Panie redaktorze, później, dobrze?
Nie, teraz, panie pośle. Jest pan pełnomocnikiem, proszę powiedzieć, jaki ma pan plan na swoje działanie?
A co to oznacza dla obywateli?
To oznacza, że taki wiceminister ma gabinet, ma ludzi, którzy z nim pracują, asystenci, sekretarze, sekretarki, kierowca. To po prostu są pieniądze, to kosztuje.
Tylko w tym roku budżet kancelarii premiera to rekordowe 1,5 miliarda złotych. To o 1 400 000 000 więcej niż budżet kancelarii w 2015 roku, gdy PiS przejmowało władzę.
Pytanie tak naprawdę, po co są te stanowiska, bo oprócz konstytucyjnych ministrów mamy cały szereg stanowisk ludzi, którzy pracują w rządzie, no właśnie, czy pracują, trafiają do rządu, to jest lepsze określenie, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość, Jarosław Kaczyński musi zadowolić frakcje, które gwarantują mu większość.
To nie chodzi o pracę tak naprawdę, tylko chodzi właśnie głównie, żeby stanowić jedną drużynę i chyba też o tej jednej drużynie Beata Szydło mówiła i to się sprawdziło, ale bez tych trzech haseł o pokorze, pracy i umiarze.
Pokora, praca, umiar. Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
I na zakończenie hasło, które przeszło do historii.
Tak, rzeczywiście ministrowie, wiceministrowie w rządzie Prawa i Sprawiedliwości otrzymywali nagrody za ciężką, uczciwą pracę i te pieniądze się im po prostu należały.
Doskonale pamiętam te wyrazy twarzy polityków opozycji i obozu władzy z cyklu: ale co tu się wydarzyło?
Premier Beata Szydło wprost przyznała, że po cichu przyznała ministrom gigantyczne nagrody. Jak później uzupełniał marszałek Terlecki.
Pomysł, żeby ratować sytuację, gdy ministrowie zarabiają mniej niż ich dyrektorzy, za pomocą premii.
Antoni Macierewicz dostał ponad 70 tysięcy złotych nagrody. Mariusz Błaszczak ponad 82 tysiące złotych. Witold Waszczykowski ponad 72 tysiące złotych. Podobnie Piotr Gliński. To zaledwie kilka przykładów z 33 ministrów, którzy w sumie dostali ponad 2 miliony złotych nagród.
Do polityki nie idzie się dla pieniędzy.
Trzeba ludziom opowiadać o tym, że pracujemy pokornie i nie bierzemy wcale za to pieniędzy, bo do polityki nie idzie się dla pieniędzy, no to wymyśliła sposób przyznawania nagród po cichu, z których myślała, że nie będzie musiała się tłumaczyć.
Po tym jak sprawa wyszła na jaw, Jarosław Kaczyński nagrody kazał przekazać na cele dobroczynne i dodatkowo ukarał nawet tych, którzy nagród nie dostali.
Zostanie złożony do laski marszałkowskiej projekt obniżenia o 20% pensji poselskich.
On to obwieścił i tacy szeregowi politycy Prawa i Sprawiedliwości do mnie podchodzili tak potężnie wkurzeni w Sejmie, że oni teraz za tych ministrów tutaj będą ponosić konsekwencje, że to też nasza wina dziennikarzy, bo wszyscy rozbuchali ten temat i oni teraz będą mieli 20% mniej przez i dziennikarzy, i ministrów, i że to jest w ogóle skandal.
Do dziś nie wiadomo, czy wszyscy ministrowie nagrody zwrócili, ale te nagrody to nic w porównaniu z pensjami w spółkach Skarbu Państwa.
Można powiedzieć, jak w polskiej komedii kiedyś mówiła pewna pani o swoim mężu, mój mąż jest z zawodu dyrektorem.
Bianka Mikołajewska od lat przygląda się zarobkom ludzi Zjednoczonej Prawicy zajmujących intratne stanowiska w państwowych spółkach.
Ci ludzie bardzo często w normalnych warunkach nie znaleźliby takich posad.
152 osoby z dobrej zmiany w 19 spółkach Skarbu Państwa łącznie zarobiły prawie pół miliarda złotych. 90 z nich zostało milionerami.
Ta gigantyczna kwota, o której piszemy, to są wynagrodzenia tylko w 19 giełdowych spółkach Skarbu Państwa. A spółek z udziałem Skarbu Państwa, bezpośrednim udziałem Skarbu Państwa jest ponad 400. Ich spółek córek, spółek wnuczek, prawnuczek i tak dalej są tysiące.
Czyli to jest tylko wierzchołek góry lodowej.
To jest po prostu totalny wierzchołek góry lodowej.
Jak pisze Wirtualna Polska, to ludzie Kaczyńskiego, Morawieckiego, Dudy, Sasina, Ziobry, Błaszczaka, Macierewicza i Kamińskiego.
Do polityki nie idzie się dla pieniędzy.
Chętnych na intratne stanowiska było tak dużo, że jak pisał w 2018 roku Puls Biznesu, PiS zmieniał prezesów państwowych spółek średnio co 20 dni.
Ci, którzy odchodzili, byli na pewno kompetentni, ale są lepsi, więc będziemy jeszcze ich zmieniać na jeszcze lepszych.
Po co oni to robią?
No spółek tych takich, gdzie naprawdę ogromne pieniądze się zarabia, właśnie po tych kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie, no nie jest aż tak dużo, więc musi być rotacja, żeby ludzie z różnych opcji, z różnych tych frakcji wewnątrzpartyjnych mieli szansę po prostu, krótko mówiąc, się dorobić.
Rekordzistą jest Michał Krupiński, który w sumie zarobił do tej pory ponad 13 milionów złotych. Był m.in. prezesem PZU i Banku PKO. Maciej Rapkiewicz w PZU i Alior Banku zarobił prawie 12 milionów złotych. Aleksandra Agatowska również w PZU i Alior Banku prawie 11 milionów złotych. Mieczysław Król w PKO Bank Polski zarobił prawie 10 milionów złotych, nie licząc nagród w wysokości miliona złotych. Max Kraczkowski również w PKO dorobił się prawie 10 milionów złotych, nie licząc dodatkowych nagród. To tylko kilka przykładów z listy 90 milionerów dobrej zmiany.
I podkreślmy, praktycznie żadna z tych osób nie pracowała przez 8 bitych lat. Czasami te osoby pracowały w spółkach na przykład, nie wiem, rok, 2 lata.
Masz ludzi, którzy są po prostu związani z obozem władzy i to jest ich największy atut i najmocniejszy punkt w CV.
Dla przykładu Daniel Obajtek od wójta Pcimia przez karierę w Armirze i Enerdze został prezesem Orlenu, który ma przychody niemal równe budżetowi państwa. Janina Goss, przyjaciółka prezesa Kaczyńskiego, która pożyczyła mu pieniądze, zasiadała w radach nadzorczych Polskiego Radia, Telewizji Polskiej, Banku Ochrony Środowiska, a teraz zasiada w Radzie Nadzorczej Orlenu. Tomasz Siwak, zarządca nieruchomości, był prezesem PGE Energia Odnawialna czy wiceprezesem w spółce Enea.
Jak pan został prezesem?
A sam się zrobiłem prezesem.
Po co nam eksperci? Mówił swojego czasu pewien ważny polityk Prawa i Sprawiedliwości.
Musimy stawiać na osoby, które dają rękojmię realizacji programu, z którym szliśmy do wyborów.
Nie zdarzyło mi się, żeby ktokolwiek mi powiedział, dlaczego ci ludzie, skoro są tacy fantastyczni, nie są w stanie sprawdzić się na wolnym rynku. Dlaczego Małgorzata Sadurska, która miała próbować swoich sił w biznesie, jak wtedy słyszeliśmy, gdy odchodziła z kancelarii prezydenta, nie spróbowała swoich sił na wolnym rynku?
Tylko od 2017 roku, kiedy odeszła z kancelarii prezydenta i została powołana do zarządu PZU, zarobiła w sumie ponad 9 milionów złotych. I dziś aż ciężko uwierzyć, że kiedy Małgorzata Sadurska obejmowała intratną posadę w państwowej spółce, opinię publiczną bulwersowały takie sceny, a polityków zawstydzały.
To jest taka córka leśniczego.
A to jest kamera Polsatu.
Tak, dobra, nie szkodzi. Ona prosiła, żebym panu to przekazał, dobra?
To dzisiaj to wydaje się, że to jest
Błahostka w porównaniu do skali tego, o czym się dowiadujemy, jak to wygląda. Trudno by było teraz wskazać kogoś, kto zasiada w jakiejś radzie nadzorczej albo w zarządzie jakiejś spółki Skarbu Państwa, kto nie jest mniej lub bardziej związany z politykami Prawa i Sprawiedliwości.
Najbardziej interesujący z perspektywy lat jest ten mechanizm, kto dostaje tę pracę, za co dostaje i później w jaki sposób dzieli się owocami tej pracy.
Jak już pokazywaliśmy w Czarno na białym, najchętniej i najhojniej owocami swojej pracy dzielą się ci, którzy w spółkach Skarbu Państwa na intratnych stanowiskach zarabiają najwięcej, wpłacając nawet po kilkadziesiąt tysięcy złotych na kampanię Prawa i Sprawiedliwości.
Mamy do czynienia z zaczątkiem, z zarodkiem oligarchicznych systemów, no i tyle. No.
A jeśli mówimy o umiarze, to nie sposób nie wspomnieć o prezesie Narodowego Banku Polskiego, który przyznał sobie ponad 18% podwyżkę, kiedy inflacja biła kolejne rekordy, co wszyscy Polacy odczuli w kieszeniach.
Pokora, praca, umiar to są zasady, którymi będziemy się kierować.
Jak dziś patrzysz na te hasła głoszone wtedy przez Beatę Szydło?
Pokora została zastąpiona przez butę. Zamiast pracy jest spór. Umiar gdzieś odszedł w niepamięć. Te hasła to chyba już tylko historia.
Gdybym miał być złośliwy czy ironiczny, to bym się uśmiał z tego, ale nie chcę być też taki, bo tak naprawdę to jest porażka nas wszystkich.
Obowiązkiem władzy jest też podchodzić do swoich zobowiązań uczciwie i rozliczać się z tego, o czym się mówi, co się deklaruje.
Rafał Stangreciak, TVN24.